Witam serdecznie, Mefiu z H D Audio z tej strony z Łodzi. Mam dzisiaj dla Was do pokazania y, Street Glide'a. Street Glide, nie pamiętam dokładnie rocznika, dwa tysiące czternaście, piętnaście lub szesnaście, nie jest, nie jest młodszy. Dostał nasz system z dwoma głośnikami. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to wygląda, zapraszam Was serdecznie. Nagrywam dzisiaj w drugą stronę. Wszystkie miejsca w tej chwili zajęte. Szykujemy się mocno do sezonu, więc yy, wybaczcie, nie ma tego mojego yy, standardowego tła. Street Glide yy, dostał dwugłośnikowy system po trzysta watów na kanał, czyli ten sam system, który niedawno robiliśmy w niebieskim Fast Johnem, powędrował teraz do Street Glide'a. Chciałem Wam to pokazać, bo w tamtym filmiku już do-, dokładnie opisałem, powiedziałem dokładnie co, jak, gdzie, których głośników używamy, także w skrócie. Yy, tutaj poszedł system trzysta watów na kanał. Jest to głośnik, para głośników Ground Zero Yellow Basket Neo oczywiście, czyli magnes neodymowy, który bez problemu mieści się w obudowie i Street Glide'a, i Road Glide'a. Do tego wzmacniacz Hertza, Hertz S P cztery kropka pięćset, z którego możemy wycisnąć bez problemu te trzysta watów na jeden kanał, mostkując go na, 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 na przewodach, na wzmacniaczu robimy mostek, dzięki temu trzysta watów wypuszczamy, wypuszczamy na kanał. Oprócz tego oczywiście flash radia, bo to jest podstawa, żeby system audio mógł zagrać tak jak należy, tak jakbyśmy tego oczekiwali, żeby ten system nie robił nam przesterów, nie, żeby można było na maksa sobie podgłosić tutaj radyjko i żebyśmy nie mieli wtedy żadnych nieprzyjemnych sytuacji. Także radyjko. Tutaj też fajna, fajna opcja jest zrobiona, bo tutaj ten motocykl był już wyposażony, już właściciel wcześniej wymienił na G T S-a. Także jest G T S z Androidem Auto. Ja bardzo to polecam robić, ponieważ jakość dźwięku z Bluetootha, a z tego Androida, korzystając ze Spotify'a czy z YouTube'a Music, jest, jest obłędna i o niebo lepsza niż w przypadku takiego standardowego podłączenia poprzez Bluetooth. Co dalej? Wszystkie przewody, czyli przewód zasilający, wzmacniacz, oczywiście z bezpiecznikiem wodoodpornym. Wszystkie przewody, które wy-, wyciągamy sygnał do wzmacniacza i później na ten wzmacniacz wracamy. Wszystko ręcznie zrobione tutaj pod wymiar. Mamy przeróżne, przeróżne kabelki tutaj wywieszone, nie wiem, czy to widzicie akurat teraz, ale każdy praktycznie Model wiązki, czy to wiązka do tyłu, czy to wiązka do gołębnika, wszystko, wszystko, wszystko jest. Także bardzo głośny system, niesamowicie tak naprawdę grający z dwóch głośników stereo. Przy każdej, praktycznie przy każdej prędkości, myślę, że z pełną odpowiedzialnością mogę to powiedzieć, nawet przy krótkiej, przy krótkiej szybie, przy każdej prędkości ta muzyka będzie słyszalna. I to, co, to, co zawsze podkreślam przy takich projektach dwugłośnikowych, to nie tylko efektywność tych głośników, to nie tylko głośność, ale też jakość tego, tego dźwięku i tego sygnału. Tutaj, tak jak zawsze Wam opowiadam, tutaj equalizer też jest ustawiony w tej chwili tylko i wyłącznie na środku. Nie koloryzujemy ani w prawo, ani w lewo. Oczywiście właściciel, jak tylko y, odpali, bo dzisiaj będzie wracał, mamy trzy stopnie na zewnątrz, ale jest, jest z Łodzi, y, więc y, podjedzie sobie, podjedzie sobie do domu, zrobimy, zrobimy film, jak, jak odjeżdża. Zobaczycie, jak, jak długo jeszcze będzie ten motocykl słychać. Także to samo co w, w Road Glide'zie, dwugłośnikowy system bezproblemowo założymy też w Streetie. Praktycznie zestaw mamy do każdego motocykla, bo i motocykle dziewięćdziesiąt osiem dwa tysiące trzynaście, i motocykle dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia trzy i od dwa tysiące dwudziestego czwartego w górę Road Glide, Street Glide też mamy dostępne już podzespoły, żeby móc na bardzo wysokim poziomie wykonać dla Was systemy audio. Także dziękuję serdecznie, pokażę Wam, jak tutaj ten motocykl wygląda chwilę i zapraszam Was na kolejny, na kolejny klip, który pewnie już za kilka dni. Dzięki serdeczne, do następnego.
Look at them yo-yos. That's the way you do it. You play the guitar on the M T V. That ain't working.